Nagrywanie. No i kozak leci.
Ała!
Kurwa, ała, ała, kurwa, ała, ała, kurwa, ała. Ała, kurwa, nie bij mnie, jestem z gangu Rodrigueza.
Panie medyk, panie medyk, panie medyk.
Słucham.
Wie pan może, że mogę znaleźć broń, bo chciałbym wszystkich rozstrzelać.
Nie.
Chyba z ciebie. <laughs>
Panie, mam pytanie.
O nie!
Weź spierdalaj stąd.
No ja mam pytanie, no chcę się zapytać, tylko.
Chińczyk!
Proszę.
Wejdź do auta, wejdź mu do auta mu wejdź.
Spokojnie, przepraszam.
Nie zamknął. Nie zamknął auta, Chińczyk.
No ja bym chciał się zapytać coś. Czy na Grossi ktoś jest w ogóle może?
Chłopie, wyjdź z tego samochodu.
Ogólnie, że chyba czerwony.
Gdzie jedziemy?
Siema.
No?
<gasps> Fuck, ktoś tu jest!
<laughs>
No co tam?
Dobra, siema. Miłego.
Miłego dnia.
To co mnie RDM-ujesz mnie?
Poddaj się, kurwa.
Dobra, już, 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 już.
Już zaraz.
Gang Chińczyka trzeba.
Spoko, zaraz będę, mamy ziomka.
Na napad!
Na napad jedziemy? Gdzie mnie zawozisz? No gdzie mnie do bagaja wsadziłeś?
No i dupa, złapali mnie. Gang Rodrigueza mnie złapał. Mogłem sobie...
Pewnie.
O, to jakiś typ był w sumie, więc...
Fajny Mercedes.
Na chuj furę, kurwa, kradniesz.
Na napad jedziemy?
Na chuj ty gościu furę zajebałeś.
Powiedz, że chciałeś się przejechać.
Przejechać się chciałem, fajna była.
Bierz go, wyciągaj go.
Masz szef?
Wyciągaj, wyciągaj go.
No siadajcie, on jest u mnie.
Czekaj. On...
Chińczyk jest szefem gangu.
No dobra, jedziemy z nim.
Dobra.
Jedziemy z nim.
Nieźle się w gówno pakowałem.
Tama.
O nie, Tama! Jezus Maria.
No to umarłeś. Okej.
Okej. Jezus Maria, ale to jest po prostu jakiś czerwony gang, jakiś China mnie złapał.
Chińczyk!
Ja... Tak.
No coś wpadał, albo mi się tekstury zbugowały.
Czemu tak, kurwa, gościu chujowo odpierdalasz? Auta kradniesz, kurwa.
No bo tak, jestem kradziejem.
Fajnie.
No, też się cieszę.
Może upierdolimy sobie gdzieś rączki, co?
<laughs> No też się cieszę.
Co?
Nie wiem, czy z bagajem.
Siema, panie Chińczyk.
Słuchaj, najpierw mnie bijesz na szpitalu, a potem mi furę podpierdalasz.
No bo pan chciał mnie pobić, więc to była forma obrony.
Nie chciałem cię pobić, nie chciałem cię podbić.
No sam się ich pytałeś, czy...
Kupiłeś?
Już nie masz.
Mam telefon. Aha!
Dobra, panowie. O, ktoś podjechał, ktoś tu jedzie. A, dobra. Dobra. To bronię do ręki, panowie, obydwoje.
Czy nie, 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 przepraszam.
Czekaj, jeszcze ja.
Za co mnie przepraszasz?
Za wszystko,
Oto ten typ.
Odjebałeś.
za wszystkie moje czyny.
Nie.
Super.
Chuj to kogo interesuje.
Zaśpiewaj.
Nie, najpierw mnie bijesz, potem mi kurwa
Zaśpiewaj za wszystkie
To na cel
kradniesz furę stary.
grzechy, za
poleciał.
O, mogę.
przepraszam.
No to panowie, raz, dwa, trzy.
Za wszystkie grzechy, za przeproszę Boga, proszę nie.
Nie! Nie!
To bierzcie go i wrzucajcie do
Co mam to powiedzieć? Dobić go?
Siema.
tamki.
Ej, dobić go czy nie?
Nie. Już.
Sram wam do herbaty.
No i zajebiście, fajnie.
No i walę się zaraz.
Już drugi dzisiaj.
Co jest? Weź go, puść, puść go, puść go. Puść go.
Nawet nie umiecie mnie wytworzyć, więc wy jesteście upośledzeni.
Za wszystkie grzechy, za przepraszam Boga.
No bo
One kurze.
Bana dostałem!
Bana?
No!
Za co?
Za opuszczenie serwera w trakcie antylogauta.
Na ile?
7 dni.
Dobra, chuj. Idziesz na kolejny serwer i taką samą postać.
Apelacja... Nie, dobra, poczekam. Mogę w sumie nie opuszczać. Dobra, w dupie z tym.